Słowa Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie. Lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z Jego pełności wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało dane przez Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Drodzy siostry i bracia, którzy słuchacie tego rozważania, na początku chciałem opowiedzieć krótką historię. Pewnego katolika ktoś zapytał po świętach, jak udały mu się święta. Był zadowolony, powiedział, że żonie kupił nowe futro na gwiazdkę, przymierzała je przed lustrem w święta z radością. Córce wykupił wycieczkę do Meksyku, a synowi kupił najnowszego laptopa. Mówił, że wszyscy byli bardzo szczęśliwi. Poza tym opowiadał, że byli na przyjęciu gwiazdkowym u jego szefa, dyrektora dużej korporacji. Co prawda nikogo tam nie znali, ale sam fakt zaproszenia był dla niego bardzo ważny, bo z jego oddziału został zaproszony tylko on z żoną. Czyli kontynuował ten człowiek, można powiedzieć, że święta się udały. Pytającemu odpowiedź ta jednak nie wystarczyła. Drążył więc temat dalej i dopytywał, a jak starali się uczcić narodziny Pana Jezusa, choćby poprzez zainteresowanie się bliźnimi, ludźmi potrzebującymi. Wtedy usłyszał, że na te sprawy to nie mają czasu, powinny się tym zajmować organizacje charytatywne, Kościół. Między tym chrześcijaninem i jego rodziną, a mieszkańcami Betlejem, którzy wykazując się obojętnością odmówili przyjęcia świętej rodziny i nie zauważyli narodzin Jezusa, nie ma właściwie żadnej różnicy. Nie zrozumieli oni zupełnie wagi wydarzeń, które działy się na ich oczach. Moi drodzy, dzisiaj Odczuwamy już zapewne, że minął czas świątecznego uniesienia podczas Bożego Narodzenia. Przychodzi nam wracać do tak zwanej szarej codzienności. Jeżeli jednak Boże Narodzenie przeżywaliśmy jako realne wydarzenie, to czy wolno nam po tych dniach wrócić do zwyczajnych obowiązków takimi samymi? Tak jak czasem mówimy, trochę tak smutno, święta, święta i po świętach. A jeśli nie wolno nam pozostać takimi samymi, to co powinno się w nas zmienić? Liturgia Słowa, dzisiejsza Ewangelia zaprasza nas do zmierzenia się z tymi pytaniami, kiedy z pewnym już dystansem do przeżyć związanych z minionymi uroczystościami możemy podjąć raz jeszcze refleksję nad wydarzeniem Bożego Narodzenia. Dzisiaj głównym terminem w Ewangelii jest słowo greckie logos, czyli słowo. Słowo, które stało się ciałem. Ta Ewangelia to tak zwany Janowy prolog. Jest on taką syntezą rozważań skupionych wokół tajemnicy Bożego Narodzenia. Dzieje się tak, drodzy, dlatego, ponieważ dziecię pochodzące z Betlejem jest objawieniem się Boga, jest też prawdą o Bogu i o człowieku. Istotą prologu, istotą dzisiejszej Ewangelii, swoistym centrum jest wiersz 14. A Słowo stało się ciałem. To zdanie kryje w sobie tajemnicę wcielenia, tajemnicę Bożego Narodzenia. Oto Syn Boży stał się człowiekiem, przyjmując naturę stworzenia pełną słabości i niemocy. Ale aby to zrozumieć, święty Jan odnosi się do misterium Trójcy Świętej, a dopiero później z jej wysokości zstępuje do poziomu człowieka. Początek prologu to stwierdzenie, które unosi nas poza czas i kieruje nas ku tajemnicy samego Boga. Na początku było Słowo. Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Tutaj ewangelista określa względem Boga pozycję Słowa, które istniało od zawsze. Oto Słowo w swojej najgłębszej istocie znajduje się w postawie posłuszeństwa wobec Ojca, będąc całym sobą ukierunkowane na Jego osobę. Dalej czytamy w prologu, w Nim było życie, a życie było światłością ludzi. Ponieważ w Jezusie wszystko odnajduje swoją wartość, znaczenie, cel, a człowiek znajduje zbawienie. Głęboki, teologiczny jest ten tekst, trudno go tutaj w krótkim czasie rozważyć. Wszystkie te Janowe stwierdzenia są bardzo ważne, ale aby zrozumieć rolę Jezusa jako tego, który objawia się i daje nam świadectwo o Bogu. Dlatego też z Jego pełności wszyscy otrzymaliśmy łaskę po łasce, to znaczy, że z Jego synostwa wszyscy możemy czerpać i to, moi drodzy, w obfitości. Słowo Boga powinno być dla nas światłem. Bóg powinien być dla nas światłem.
Nie powinno być w naszym sercu takich mroków, których On nie potrafiłby pokonać. Dlatego, drodzy, otwierajmy Pismo Święte, aby to Słowo stawało się rzeczywiście w nas ciałem, aby Bóg miał realny wpływ na nasze życie, choćby właśnie poprzez lekturę Jego Słowa. Tak często nie wiemy, jakie decyzje podjąć, co zrobić w różnych trudnych sytuacjach życiowych. Otwórzmy Pismo Święte, przeczytajmy, co Bóg ma nam do powiedzenia. To Słowo, które stało się ciałem, nieustannie chce do nas mówić. Chrystus chce do nas mówić, tylko czy my chcemy Go jeszcze słuchać? Czy dajemy sobie i Bogu szansę na to, aby właśnie każdego dnia otworzyć Biblię, Pismo Święte i posłuchać, co Bóg ma mi do powiedzenia. Choćby codzienną Ewangelię, tą, którą Kościół nam daje w czytaniach. Otwierajmy to Pismo Święte, czytajmy codzienną Ewangelię, przykładajmy ją do swojego życia. A wtedy na pewno się z Bogiem nie rozminiemy. I ten Jego wyrzut z dzisiejszej Ewangelii nie będzie nas dotyczył. Ten wyrzut, że przyszedł do swojej własności, a swoi Go nie przyjęli, odrzucili. Obyśmy nigdy, drodzy, nie odrzucili Chrystusa. Oby On zawsze miał należyte pierwsze miejsce w naszym życiu. Tego Wam, drodzy, i sobie życzę. Amen.